T V G dziewięć, jak podaje nasz dziennik oraz Wirtualna Polska, funkcjonariusze Biura Ochrony Rządu, którzy broń, czekali dziesiątego kwietnia na płycie lotniska Siewiernej w Smoleńsku na przylot prezydenta R P Lecha Kaczyńskiego i delegacji udającej się do Katynia, byli jednymi z pierwszych na miejscu katastrofy Tu sto pięćdziesiąt cztery M. Oficie-, oficerowie nie chcieli wydać ciała prezydenta Rosjanom. Na polecenie władz rosyjskich wszystkie ciała miały zostać przewiezione do Moskwy. Jak relacjonuje jeden z uczestników zajścia, funkcjonariusze B O R utworzyli kordon wokół ciała prezydenta, nie godząc się na jego wydanie władzom. Wcześniej przykryli je własnymi marynarkami. Za służbę do końca zostali zawieszeni w czynnościach. No, jeśli to wszystko prawda, jest to absolutny skandal i świadczy o tym, że rząd, aktualny rząd R P stawia Polskę w totalnie wasalnej pozycji oraz no najwyraźniej yy, pomaga władzom rosyjskim w zakamuflowaniu prawdy. No, w takiej, takiej sytuacji ten rząd natychmiast powinien się podać do dymisji i wkrótce być postawiony przed Trybunałem Stanu.